Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Jest to spotkanie informacyjno-edukacyjne, które należy do cyklu spotkań z racji tego, że październik jest miesiącem profilaktyki nowotworowej. Pomysłodawcą tych spotkań jest pan starosta powiatu sokólskiego Piotr Klećko. Kochani, myślę, że każdemu z nas choroba nowotworowa odebrała bliską osobę. Niemal każdy z nas wie, jaki temu towarzyszy ból, żal, cierpienie, smutek, rozpacz. Można byłoby mnożyć określenia i uczucia, które w nas wszystkich w tym momencie są. Tak naprawdę na pojawienie się choroby nowotworowej nie mamy wpływu, ale mamy wpływ na wczesne wykrycie, na wczesne zdiagnozowanie, a tym samym mamy szansę na wyleczenie, na powrót do zdrowia i na długie życie. Dlatego tak niezwykle ważna jest profilaktyka, dlatego tak niezwykle ważne jest obserwowanie swojego ciała, nauczenie się też swojego ciała. Wy jesteście bardzo młodymi osobami, które niedługo wkroczą w dorosłe życie i dlatego powinniście już teraz zrozumieć, jak ważna jest obserwacja, jak ważna jest profilaktyka, jak ważne jest prowadzenie codziennych działań, ażeby w razie rozwinięcia się choroby nowotworowej móc ją szybko zdiagnozować i przystąpić do szybkiego leczenia.
Choroba nowotworowa spotyka bez względu na to, jak się odżywiacie, jak się czujecie, z jakiej rodziny pochodzicie, ile macie pieniędzy i jaki macie sposób myślenia. Przeżyłam coś, co wielu z nas nie przeżyło. Pochowałam w tamtym roku 14 swoich bliskich onkokoleżanek. Więc chciałabym, żebyście wysłuchały, dlatego że dzięki temu może ktoś z Was kiedyś sam sobie uratuje życie lub komuś bliskiemu. Bo niestety choroba przyjdzie nie pytając Was o zdanie i nagle, <clears throat> tak jak do mnie. Kiedy skończyłam 54 lata, pomyślałam sobie, no, dziecko dorosłe, babcia, teraz to sobie pożyję. Pracuję, zarabiam, mam pieniądze, pożyję. 2019. W dniu 16 czerwca skończyłam 54 lata i zrobiłam sobie sesję zdjęciową. Czułam się jak gwiazda, w czerwonej sukni, piękne włosy, zaczęłam jeździć konno. Myślę, będę królową życia. Nie wiedziałam, że za miesiąc To jeszcze troszeczkę później spotka mnie coś 13 lipca, coś, co odwróciło, postawiło mój świat do góry nogami. 13 lipca, kąpiąc się, znalazłam sobie pod pachą małe ziarenko. Jestem analitykiem medycznym z wykształcenia, nie jestem lekarzem, pracuję w laboratorium. I to ziarenko dla mnie, nie wiem dlaczego, instynktownie powiedziało, że to jest bomba zegarowa. Już to czułam, ale miałam plany. Pojechałam do Chorwacji jeszcze. Nie powiem, że się bawiłam świetnie, tam się modliłam, żeby przeżyć. Wróciłam, rozpoczęłam leczenie z grubej rury. Ale swoje cierpienie, bo mieszkam sama, zostawiłam sobie tylko w teczce medycznej. I raczej na Facebooku nigdy nie przeczytacie, jak było mi ciężko, jak płakałam, jak się czołgałam po podłodze, jak wymiotowałam, bo chciałam wam, młodym i innym pokazać, że można żyć, mając nawet raka.